Siema, mówi trener Paweł. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o obuwiu, o tym, jakie jest prawidłowe obuwie na siłownię. Oczywiście wiadomo, że najlepszym obuwiem na siłownię są klapki, ale do podnoszenia ciężarów możemy używać także innego obuwia. Jak wiadomo, ciężarowcy używają typowych butów na podwyższeniu. Ja też takie mam. Jest to wersja klapka dla ciężarowców. I jakie są zalety tego klapka? Jaką on ma przewagę nad typowymi butami do podnoszenia ciężarów? Przede wszystkim buty są zdrowe, tak? Bo jak wiadomo, są noszone przez lekarzy, więc muszą być zdrowe. Poza tym są ortopedyczne, więc chronią nas przed kontuzjami. Tutaj jak widać jest też pas, więc nie dostaniemy przepukliny stopy, nie złapiemy żadnej kontuzji. Do tego całość jest, jak widać, skonstruowana nie z jakichś tam szwów, które popękają, tylko mamy tutaj metalowe nity, więc na pewno się nic nie porwie podczas tego, jak ćwiczymy. Do tego jest to skórzane, więc chroni nas przed chorobą wegańską. No i tutaj jak widać drewno na pewno będzie dużo, dużo dłużej służyło niż jakieś tam gumowe czy plastikowe podeszwy, które się pewnie prędzej czy później rozpadną. W przeciwieństwie do zwykłych butów pięta jest otwarta, więc stopa oddycha. A jak wiadomo, tlen jest potrzebny do życia i do treningu. Poza tym możecie sobie jeszcze kupić wersję taką podziurkowaną, żeby stopa jeszcze bardziej oddychała. Do tego tutaj antypoślizgowa podeszwa, więc jak najbardziej będzie Wam to służyć na lata. I tak jak mówiłem, but jest ortopedyczny, więc jeżeli robicie martwe ciągi i przysiady, to po prostu ta kontuzja będzie trochę później niż normalnie, bo wiadomo, że jak robicie te ćwiczenia, to ona będzie tylko kwestia czasu kiedy. To wszystko na dziś. Pozdrawiam Wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego, użytku sterydów i doboru obuwia. Pozdro.